siedemnasta kolejka FOGO Futsal Ekstraklasy. Mecz pomiędzy Jaxan Śląskiem Wrocław i Red Dragons Pniewy. Kamil Izbiański. Izbiański! No tutaj huknął z daleka. Nie było celnego strzału na bramkę. Może teraz. Zobaczmy, co zrobią podopieczni Łukasza Freitaga. Na razie tutaj Śląsk jakoś sobie radzi w defensywie, ale przejmuje piłkę Kostecki w murze. A tym graczem jest Krystian Jajko z numerem dziesiątym. Teraz zobaczmy, ależ kropnął mocno. Zobaczmy, ciekawie to się zapowiada. Majmon, przerwanie akcji, teraz podanie do Rodrigueza. Rodriguez Izbiański musiał tutaj się wysilić. Reprymenda dla Dasajewa i Błaszyka. Być może tam doszło do jakiegoś starcia między dwoma zawodnikami. Teraz zobaczmy, dobre zagranie, uderzenie, naprawdę ta akcja mogła się podobać. Jak rozwiążą ten stały fragment gry gracze Śląska. Joselito krótko, teraz zobaczmy, ładnie to rozegrali, gol! jeden do zera dla e, drużyny Śląska. No tam e, samobójcze chyba trafienie tutaj Delgado. Wciąż największym sukcesem jest czwarta lokata sezonu dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Od tamtej pory raz udało się awansować do rundy finałowej w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, no ale wówczas Malepszy Leszno okazał się drużyną lepszą. Tymczasem zobaczmy, no było blisko od kolejnego swojaka. trzy minuty dwadzieścia cztery sekundy do zakończenia pierwszej części spotkania. Christian Moen, Lion Ribeiro. Zobaczmy uderzenie Dasajewa, jeszcze poprawka Witka. Trzeba przyznać, że od zdobycia bramki przez Jaxan Śląsk, no tutaj troszeczkę łatwiej wrocławianom w tworzeniu akcji ofensywnych. Joselito.
O, teraz przejęcie piłki, zobaczmy, będzie okazja dla Red Dragons, jak tego nie trafił. Teraz Wiktor Delgado, Lion Ribeiro. I mamy przewinienie. I zobaczmy. Lion Ribeiro, nie ma gola! Delgado teraz ma troszeczkę więcej miejsca. Na pewno będzie chciał odkupić winy po tej niefortunnej interwencji z pierwszej połowy, gdy wpakował z bliskiej odległości piłkę do własnej bramki, a teraz Siuda. Zawodnicy w czarnych strojach przy piłce. Zagranie od Gomesza, no tutaj widzimy Izbiański. Zobaczmy, nie ma bramki. Dalej problemy Izbiańskiego. czternaście minut do zakończenia tego spotkania. Nadal jeden do zera na tablicy wyników. A teraz zobaczmy, Siuda, Siuda, ależ teraz miał okazję e, drużyna, miała okazję drużyna Red Dragons, ale tutaj jeszcze trafił e, w swojego bramkarza e, piłką. Zobaczmy zagranie, a i tam e, Nikodem Krajewski, no piłka gdzieś, bo tam zatańczyła pod stopą. Artem Ross. Zagranie tutaj bardzo sprytne teraz, zobaczmy, jest okazja dla Śląska, ale doskonale sobie radzi Gomes. Teraz przejęcie piłki, Błaszyk, zobaczmy, Błaszyk i Izbiański. Golkiper Śląska tutaj płasko po ziemi, Błaszyk przejmuje piłkę, Delgado, Delgado, co zrobi gol? Jeden do jednego, Red Dragons wyrównują stan spotkania i Wiktor Delgado, numer osiemdziesiąty ósmy, zrobił to, co zrobić powinien, czyli odkupił winy z tej pierwszej połowy, kiedy wpakował piłkę do własnej bramki. Rodrigo Dasajew. A bramka zdobyta przez Śląsk w pierwszej połowie dała troszeczkę tej ekipie animuszu. Tymczasem zobaczmy. Znowu Krajewski. Piłka krążyła od skrzydła do skrzydła.
Tutaj w tańcu z piłką Rodriguez kropnął z dystansu, ale Izbiański odbił futsalówkę. A długo już trwa to spotkanie, bo inne mecze, które rozpoczęły się o godzinie osiemnastej, już się pokończyły. A Z S wygrał z Ruchem pięć do trzech. Eurobus z Wemetem wygrał jeden do zera, a tymczasem spore zamieszanie pod bramką Red Dragons, ale tam skuteczna interwencja Krajewskiego. Cztery minuty do zakończenia tego spotkania. Błaszyk, Błaszyk zablokowany. Stankowiak, strzelenie piłki w pole karne, Błaszyk i tam chyba futsalówka musnęła jeszcze słupek. Hamza Majmon jako wysunięty bramkarz. Zobaczmy, teraz będzie okazja dla Red Dragons. Rodriguez, ależ to zmarnował teraz. Kapitalna interwencja Majmona. Ekipa śląska nie będzie pocieszona, bo rozgrywała mecz we własnej hali i prowadziła jeden do zera. No ale zobaczmy. Kostecki czeka tam na desancie przed polem karnym. Do niego piłka, Kostecki! No i to naprawdę było groźne uderzenie. jeden do jednego w meczu Jaxan Śląsk Wrocław Red Dragons Pniewy. Ale bramki zdobywali tylko gracze Red Dragons, a konkretnie Wiktor Delgado, który najpierw w pierwszej połowie strzelił samobuja, no a potem w drugiej połowie wyrównał stan spotkania.